W związku z zatorem, jaki utworzył się na Wiśle na wysokości Popłacina, w Płocku wskazania na wszystkich wodomierzach przekroczyły stany alarmowe. Zamknięto ulicę Rybaki na bulwarach wiślanych, ulica Gmury na osiedlu Borowiczki natomiast ponownie została zalana. Tymczasem stan wód w Wiśle cały czas rośnie. Jak mówił prezydent Płocka, sytuację mogłyby poprawić lodołamacze, jednak Wody Polskie nie zgadzają się z tą opinią. Jak mówi wiceprezes Wód Polskich, Krzysztof Woś, faktycznie akcje lodołamania w naszych warunkach geograficznych są najskuteczniejszą metodą zapobiegania powodziom zatorowym na dużych rzekach. Wyjaśnia też, że obecnie pod pokrywą lodową woda wciąż przepływa. Natomiast gdyby lód został pokruszony, połamana kra zamarzałaby natychmiast, co przyspieszyłoby spiętrzanie wody. Gdyby więc w takich warunkach lodołamacze zaczęły działać, połamany lód przy tak niskich temperaturach za chwilę zacząłby zamarzać, co spowoduje, że lodu będzie jeszcze więcej. Wraz z postępem akcji lodołamania w górę rzeki, zmniejszają się głębokości. Wówczas duże i silne lodołamacze pracujące w czołówce zastępowane są mniejszymi lodołamaczami, które do tego momentu pełniły rolę lodołamaczy liniowych.